Alex?
Ty suko jebana, najpierw zabierasz mnie Nicole, a teraz się z Adamem ruchasz.
Ale ja.
Zrywam z tobą, prostytutko jebana, nikt cię nie chce. A ty, Adam, byś się wstydził taką ulaną szmatę ruchać, jeszcze swoją dziewczynę zdradzać, z którą jesteś 3 lata.
Ale ona przecież ze mną zerwała, bo jej nie kupiłem mgiełki.
Po pierwsze, nigdy bym nie zerwała z tobą za takie gówno, a po drugie, kto ci powiedział, że niby z tobą zerwałam?
No Amelka.
Ko?
XD.
No przyszłaś i powiedziałaś, że Natasza zaczęła mnie wyzywać i mówiła, że ze mną zrywa.
Amelka? Nie przyjaźnimy się już, ty cipko.
Ale on kłamie.
Nie kłamie, nawet Max był przy tym, jak mi to mówiła.
To idziemy do Maxa.
Nie.
O wilku mowa.
Max czy Amelka mówiła coś do Adama, że z nim zrywam?
Tak.
Co? Nieprawda.
Nikt ci nie uwierzy, suko zjebana, lepiej idź już do domu.
A wiesz co? Pójdę.
Co wy się tu tak zlecieliście?
Bo jest dużo do opowiedzenia.
My też wam coś musimy powiedzieć, ale wy pierwsi.
No to tak Amelka się pindziła z Adamem, ale Adam już przeprosił mnie i jest git. Alex zerwał z Amelką i wrócił do Nicole, więc tak jakby wszystko się naprawiło.
O super, my też.
Noel! A no to wracając. Jestem w ciąży.
OMG!
Ale super.
Fajnie.
Mega.
Wow.
No to chyba musimy gdzieś razem wyjść później.
Tak.